Jeśli oglądasz ten film, zakładam, żeś ciekawy cudownika, czyli mojego dziennika rysunkowego, który prowadzę codziennie od 1 stycznia 2015 roku. I w tym filmie pokażę Ci z kolei cały 2016 rok. Gdzieś tutaj na ekranie znajdziesz na pewno link do filmu, który pokazuje cały 2015 rok, dzień po dniu. A w tym zobaczysz 2016 dzień po dniu w ekspresowym tempie, żebyś, broń Boże, niczego nie mógł przeczytać dosłownie, ponieważ jest tam dużo niecenzuralnych treści. Ale dla chcącego nic trudnego. Być może trafi się psychofan, który będzie chciał robić stop klatkę co setną sekundy, żeby zobaczyć, co tam się u mnie działo. <laughs> Zapraszam do oglądania tego filmiku, jak i tego z 2015 roku, jak i przejrzenia całej playlisty, która jest na temat cudownika. Filmików będzie coraz więcej. Ej, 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 nie, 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 to jeszcze nie koniec, nie klikaj, nie zamykaj. Słuchaj mnie. Po pierwsze, zasubskrybuj mnie, proszę, proszę. Proszę cię dużymi oczkami kota ze Shreka, zasubskrybuj. Możesz też kliknąć dzwoneczek, bo teraz jak się kliknie zasubskrybuj, znaczy subskrybuję, to niewiele to daje. <laughs> Trzeba kliknąć też w dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z tym, co wrzucam na YouTube'a. A to, co bym chciała zobaczyć w komentarzach, <laughs> to to, w jaki sposób Wy rysujecie codziennie. Co robisz codziennie, żeby poprawiać swoje rysunkowe skille? Opowiedz nam o tym w komentarzu. I do następnego! <laughs> Do zobaczenia!
Wow!
Powiedz, co i jak robisz codziennie. Nie, zaraz tego nie będę chciała wiedzieć.